Cześć, witam serdecznie w 63. odcinku mojej serii z polskimi płytami winylowymi. O tej artystce można mówić i pisać tylko wielkimi literami. Wielki talent, który wspaniale spożytkowała, śpiewała w kilku językach, udzielała wywiadów radiowych i telewizyjnych praktycznie we wszystkich krajach, w których śpiewała. Śpiewała po włosku, po rosyjsku, po polsku. Te trzy języki na pewno, może było tego więcej. Jakiś czas temu powstał o niej 10 bodaj odcinkowy serial, a w rolę tytułową wcieliła się Joanna Moro, która moim zdaniem odtworzyła tę postać rewelacyjnie na kanwie aktorskiej. To wokalistka, której do dzisiejszego dnia należą się wszelakiego typu zaszczyty i chwała. Wyjątkowa pod wieloma względami. Pomijając to, że dysponowała unikatowym głosem, to mierzyła jak na kobietę ponad 1,80 m wzrostu. Bohaterką tego odcinka jest polska wokalistka, która urodziła się w Urgenczu w 1936 roku. Anna German. Oczywiście płyty Anny German, jak powiedziałem, nie ukazywały się tylko w Polsce. Mnie tutaj parę rzeczy brakuje, więc ten odcinek tak naprawdę poza imieniem i nazwiskiem artystki nie będzie zawierał więcej informacji, ale jest to postać, która do dzisiejszego dnia budzi podziw, szacunek i zainteresowanie. Skupię się zatem na sporej części polskiej dyskografii Anny German, to znaczy na płytach, które w tej chwili posiadam już w swojej kolekcji. Debiutancki album Anny German, Tańczące Eurydyki, to zdecydowanie jedna z najważniejszych płyt artystki. Nie tylko dlatego, że jest to płyta debiutancka jednej z najważniejszych postaci na polskiej scenie muzycznej. Natomiast dla mnie jest to płyta wręcz wybitna. Nie chodzi tutaj absolutnie o to, że zawiera największe przeboje artystki.
Ale mamy tutaj nawet już piosenki w języku włoskim. Taka piosenka jak La Mamma z repertuaru Charlesa Aznavoura. Natomiast polski repertuar bije na kolana większość wokalistek, może poza jedną, Violettą Villas, która była również absolutnym wyjątkiem na polskiej scenie, to Anna German z całą odpowiedzialnością za te słowa mogła stanowić dla Czesławy Gospodarek, bo tak naprawdę nazywała się Violetta Villas, poważną konkurencję. I na pewno powiedzmy, że odbywała się tak zwana zdrowa konkurencja. Numer katalogowy tego wydawnictwa XL0284, a zatem wniosek, że płyta ukazała się w roku 1965. Anna German z wykształcenia była geologiem, więc całkiem inne jak gdyby obrała studia, kiedy nagle w jej życiu pojawiła się piosenka. Została zauważona przez najważniejszych autorów tekstów, kompozytorów i promotorów kultury tamtych czasów. Ciężką pracą ukazała się ta płyta. I moi drodzy, na tej pierwszej płycie Anna German oczywiście prezentuje nam kultowy utwór tytułowy Tańczące Eurydyki. Mamy tutaj z największych przebojów Anny German również Bal u Posejdona. Przepiękne, przepiękne wieje wiatr. Mamy melodię dla synka. Deszczem i zawieją, jesteś moją miłością, zakwitnę różą i dziękuję ci moje serce. Wymieniłem wszystkie polskie utwory z tego albumu, dlatego że każdy z nich ma swój unikatowy klimat zapewniony przez wspaniałą orkiestrę Stefana Rachonia, więc cudowny wokal Anny German jest oparty na naprawdę mocnym muzycznym fundamencie. Proszę bardzo, tutaj mamy pierwszy press, 1965 rok, XL 284. Drugi album Anny German, Recital piosenek, ukazał się w roku 1967.
Płyta wyjątkowa z tego względu, że już w latach 60. niektóre polskie płyty posiadały laminowane okładki. I w przypadku tego typu płyt były zawsze dwie wersje okładki. Z kolei Tańczące Eurydyki, tutaj akurat zwykła papierowa okładka, ale również była wersja laminowana. Natomiast akurat recital piosenek posiadam właśnie w tej laminowanej wersji. I właściwie debiutancki album Anny German tak rozbudził apetyty słuchaczy jej wielkiego talentu, że bardzo szybko właściwie, bo po 2 latach ukazała się ta płyta. Recital piosenek. Numer katalogowy XL424, a tutaj, moi drodzy, z takich najważniejszych utworów myślę, że jest nią Cyganeria. I tutaj już nawet Anna German próbuje śpiewać w języku angielskim, czego jest przykładem otwierający drugą stronę płyty utwór Over and Over. Natomiast generalnie rzecz biorąc, ciężko znaleźć tutaj tak zwane przeboje, jak na płycie debiutanckiej, ale pojawiają się kolejni wspaniali współpracownicy Anny German. Wystarczy wymienić chociażby Katarzynę Gertner jako kompozytorkę, czy Marka Sarta, Henryka Warsa. Najlepsi, bezwzględnie najlepsi tamtych czasów. Kolejny album, płyta numer 3, to Człowieczy Los. Płyta, którą również bardzo sobie cenię. Album ukazał się w roku 1970. I nawet taki przykład. Spójrzmy na okładkę tej płyty i zdjęcie Anny German z jednej i z drugiej strony. Mimo tego, że oczywiście urodzona w 1936 roku Anna German tutaj miała 34 lata, to, że tak powiem, wyrafinowane męskie oko zauważy w jej urodzie taką charakterystyczną dziewczęcość, co nadawało jej urodzie naprawdę takiego powabu. Okładka gatefold.
Okładka i płyta jak na rok 70. zachowana w świetnym stanie. Ja nie będę jej wyjmował, dlatego że jest wkładaną od środka i po prostu tutaj no szkoda by było po prostu coś z tą okładką zrobić, zniszczyć. Ale mamy tutaj kolejne wspaniałe utwory piosenkarki. Człowieczy los, utwór tytułowy, Dziękuję mamo, Uroczysko, które również było wielkim przebojem, i Gałązka snów. Płyta wydana w mono, chociaż okładka sugeruje, że była również wersja stereo. Numer katalogowy XL i SXL 593, co wskazuje na to, że rzeczywiście płyta ukazała się w roku 1970. Moi drodzy, natomiast już rok później Anna German wydaje swój kolejny album, czwarty, Wiatr mieszka w dzikich topolach. Numer katalogowy XL i SXL 741. 71 rok, więc tutaj pokazałem Wam cztery pierwsze albumy Anny German, ale to oczywiście nie wszystko. Tutaj z największych przebojów należy wymienić utwór tytułowy, czyli Wiatr mieszka w dzikich topolach. Trzeba nam się pospieszyć, Warszawa w różach, Cztery karty, Tańcz dziewczyno. Taki w sumie przypadkowy zestaw utworów z tej płyty, ale to również świetnie zachowany egzemplarz. Spójrzmy na okładkę, tutaj zajrzyjmy do środka, wydanie mono, gruby winyl, to się chwali i naprawdę jak na 71 rok płyta jest w idealnym stanie, czyli można, można. Ja mówię o takich płytach z lat 70., szczególnie Niebieskiej Muzy, o tych pierwszych presach, że są to płyty oszczędzone przez gramofon Bambino, bo naprawdę płyta jest w świetnym stanie. Widać, że naprawdę ktoś dbał o ten konkretny egzemplarz i za to mu chwała. Moi drodzy, bardzo dużo tego było. Jeżeli chodzi o rynek zagraniczny, mówię język włoski, język rosyjski, były i longplaye, były i single. Bardzo dużo tego było. Natomiast sytuacja jest taka, że w pewnym momencie Anna German uległa bardzo poważnemu wypadkowi, który na długi dosyć czas uniemożliwił jej występy, a kiedy pojawiła się po raz pierwszy na scenie po tej katastrofie, można by powiedzieć, po tym wypadku, dostała owację na stojąco, całkiem zasłużenie. Niestety ten wypadek W 100% odbił się na zdrowiu artystki i zaczęły się problemy. Problemy takie, że kiedy nie mogła już nagrywać, znaczy występować, to nagrywała sobie nowe piosenki na dyktafon. Przypomnę, że był początek lat 80. i słowo dyktafon praktycznie nie funkcjonowało jeszcze w naszym języku. Miała taki mały magnetofon w sumie, na którym nagrywała swoje nowe piosenki. Niestety, trzeba tutaj powiedzieć jedną ważną rzecz, że nadszedł czarny dzień dla polskiej piosenki. Anna German zmarła w 1982 roku w wieku 46 lat. Pośmiertnie natomiast, Polskie Nagrania postanowiły wydać w roku 1990 dwupłytowy album z nagraniami archiwalnymi. Zatytułowano ten album Powracające słowa. To dwupłytowe wydawnictwo jest dzisiaj już dosyć rzadkie na rynku wtórnym i oczywiście jest to rekonstrukcja nagrań archiwalnych, część jest niepublikowanych. Prawdopodobnie jest to tak podzielone, że jedna płyta jest z utworami z archiwów, powiedzmy, polskiego radia, natomiast druga to znane przeboje artystki. I to jest właśnie ta płyta numer 2. Jak tutaj mamy Tańczące Eurydyki, Czy chcę być kochaną, Skąd przyjdzie noc, Zakwitnę różą, to wiadomo pierwsza płyta, czyli to można traktować jako składankę, to jest płyta numer 2. Natomiast płyta numer 1 to niepublikowane utwory Anny German. I tutaj wielkie podziękowanie dla męża Anny German, który doprowadził do wydania tego albumu, pana Zbigniewa Tucholskiego. Zaraz pokażę tą drugą płytę. Okładki, mimo tego, że jest to całość, okładki się oczywiście różnią. To jest płyta numer 2 i tutaj będzie płyta numer 1. Moi drodzy, mimo tego, że tył okładek prawie jest Identyczny. Tutaj oczywiście są inne zdjęcia, ale te zdjęcia też się powtarzają. I tutaj mamy przód okładki tej pierwszej płyty. Również oczywiście polskie nagrania, czyli klasyczna kremówka polskich nagrań. I tutaj rzeczywiście mamy nowe utwory. Powracające słowa, czy jeszcze zdążę, Z wiatrem, Miłość jest milczeniem. Świetna sprawa, że wyszło coś takiego upamiętniającego Annę German. Zobaczmy tutaj jedną rzecz, bo wspominałem na temat jej wzrostu. Zobaczcie, jaka jest różnica. To była naprawdę bardzo wysoka kobieta. I cieszę się, że jeszcze następne pokolenia będą pamiętały jej wielki talent.